Siemanko, mamy dzisiaj 14 maja i dzisiaj będzie temat Chiliza CHZ. Generalnie jak sobie wejdziemy na interwał tygodniowy, to możemy zauważyć, że mieliśmy tutaj opór, prawda? I mieliśmy wybicie na interwale tygodniowym tego oporu, retest, kolejne wybicie i znowu retest. Dodatkowo retest w tym momencie spina nam się również ze wsparciami, czyli mamy bardzo fajne miejsce do zajęcia pozycji długiej, dokładnie w tym miejscu. Stop loss dajemy dosyć nisko, generalnie już w tym miejscu można dać stop lossa. I ogólnie jeśli to wsparcie nie wytrzyma, no to w tym momencie cena powinna zjechać dużo niżej i dopiero od tej linii dolnej byłoby odbicie. Dlatego tu jest pierwsze miejsce do zajęcia pozycji długiej ze stop lossem, a tutaj kolejne do zajęcia pozycji długiej ze stop lossem. Dodatkowo widzimy, że na Chilizie tworzy nam się taka flaga, tak? Często właśnie takie flagi są wbijane do góry, retest i złamanie trendu na wzrostowy. Jak sobie wejdziemy na dniówkę, troszkę mniejszy interwał, to zobaczcie, jak to fajnie widać. Tutaj mamy tą flagę, tutaj mieliśmy opory i zobaczcie elegancko wybicie, retest, wybicie, retest i zobaczcie teraz to wsparcie, ten opór, jak się cena zachowała dokładnie w tym momencie, w tym miejscu. Zachowała się, bym powiedział, nawet dość perfekcyjnie, bo idealnie dotknęła tego wsparcia, a wcześniejszego oporu i od razu wróciła do wsparcia tego, które tworzy cały ten ruch. Także ja sobie wbiłem tutaj longa, SL mam do tego miejsca i czekam na dalszy rozwój sytuacji. Jeśli cena by spadła niżej, to wtedy czekam, aż dojdzie do tego miejsca, czyli do drugiego wsparcia. Także to było na tyle update'u na temat CHZ.